Siemanko moi drodzy, w poprzednim odcinku, w którym gościliśmy pana Żabsona, wspomniałem, że inicjalnie naszym gościem miał być inny Son yy, i jak pewnie większość z was się domyśliła, chodziło o pana Grubsona, który miał być naszym gościem i dzisiaj. Ale tym razem niestety, albo istety w sumie, yy, również pojawiła się pewna komplikacja, czy mówiąc dokładniej problem. Ale myślę, że pan Grubson, który ogólnie czekał wiele lat na bycie przeze mnie odkrytym, że tak powiem, nie obrazi się, jak poczeka jeszcze ten jeden odcinek. A my tymczasem zajmiemy się odsłuchem pierwszego singla promującego zapowiedziany nowy album Oskara i Steeza, którym panowie uraczyli nas po, z tego co wiem, dwuletniej przerwie. I chyba właśnie ta przerwa naturalnie potęgująca głód słuchaczy i oczywiście sam fakt, że to, co panowie wspólnie tworzą, jest po prostu dobre, sprawiła, że singiel zdążył już dotrzeć do pierwszego miejsca na YouTube'owej karcie na czasie w kategorii muzyka. Co oczywiście nie jest bez znaczenia również i dla mnie, bo jak wiadomo, sama muzyka gówno mnie tam obchodzi i wszystko robię tylko dla viewsów i zasięgów. To oczywiście był żart. A tak na poważnie to jako osoba doceniająca kunszt artystyczny w dotychczas słyszanych utworach duetu, w sposób naturalny jestem ciekaw, co tym razem panowie dla nas wyrzeźbili i czy faktycznie jest to aż tak dobre, jak wskazywałby na to aktualny hype. Wobec czego nie pozostaje mi nic innego, jak przejść do odsłuchu i się przekonać. Zatem problem Nicea. Zapraszam.
Ty sprawdź. Coś takiego zrobiłem.
Mordo, chyba czegoś prostszego potrzebujemy.
Prostszego? A to nie ma problemu.
O, <laughs> no tak.
Przycho-
Jednocześnie jeżeli chcesz coś prostszego, to może być i coś prostszego, ale pamiętaj, że prostota nie idzie w parze z twórczością problemu i trudno się z tym nie zgodzić. Nawet sam nieraz już mówiłem, że mnie problem kojarzy się z pewną zawiłością wyrazu artystycznego. Bardzo fajny taki smaczek.
Prostszego? A to nie ma problemu.
Przychodzą w biznesach, to muszą poczekać. Czas
Chłop niesie głowę pandy. Kurde, ja gdzieś... Ja kojarzę ten łeb pandy z jakimś klipem problemu. No nie przypomnę sobie teraz tytułu, ale chyba to był kawałek z paluchem.
mi ucieka.
A to nie ma problemu.
Przychodzą w biznesach, to muszą poczekać. Czas mi ucieka z Filipa Pateka. Keta gruba jak na psach kartoteka. Jak pożar płonie, to znikać nie czekać. Plik nie koperta. Bijem się trzyma w zakrętach. Towar w silniku i weka. W szklance lutnięta limeta Olmeka. Kuk wypieka steka.
Na ścianie olejny moneta, kurwa nie tapeta. Kolega wygląda jak Przemek Saleta, blondyna to kurwa Aneta. Wicie bereta, w niej stygnie full metal. Jej typ cały w fejkach, więc płynie jej make-up. Kierunek Nicea, nie kuchnie Ikea, oryginał, a nie zioło w wejpach. Karera to tu jest idea, gotówkę ładuję w daypack. Jej ciało ideał jest piękna, jest naked cała w olejkach. Francuska Riviera, hajsu tyle, że kuriera zamówię na pick-up. Jak sprane masz dłonie, to kremuj Nivea, ja lecę do Cape Town. O reszcie dowiesz się z neta, nerwowo paląc peta. Słabo to pewnie wygląda przez okular Gesa. Zresztą, gdzie się tu pchasz, to jest V I P strefa. Towar zamsta, proza kamsta w dupy, każda pijacz. Morda, auta nawet kurwa nie waż się dotykać. Torba, klamka, gołda, sankcja, tańce, diament, brylant. Raperem jest Marcela, gangsterem Andrzej Chyra.
Kurwa, Andrzej Chyra. <laughs> Nie mogłem sobie przypomnieć, jak ten aktor się nazywa. <laughs>
Raperem jest Marcela, gangsterem Andrzej Chyra. Louis, Louis, idź w chuj, zabierz ten teatr. Jak w kurwi para, chuj jest C B A. Wypiję z marakui, drink Verbea. Walker jest w kranie, zasilam miasto jak Enea.
No tak, R P A to <laughs> generalnie doskonałe miejsce do spierdolenia przed C B A, gdyż polski wymiar sprawiedliwości ma tam tyle do gadania, co Wojtek Gola w Fame, <laughs> przynajmniej według pana Fabijańskiego. W związku z czym ewentualna ekstradycja z tego państwa nie wchodzi w grę. Choć nie jestem pewien, czy powinno się promować takie protipy. <laughs>
Jest marakui, drink Verbea. Walker jest w kranie, zasilam miasto jak Enea. Rolex nie kłamie, Porsche nie tanie, a zaczynaliśmy w bramie jak De Gea. O. Zawsze pełna apteczka, kawior bieługa na kanapeczkach. Kwadrat kupiłem, to sama mieszka tam. Gorąca dwudziestka, radia S K. Jak ma na imię, niech ma Agnieszka. Gwiazda na masce, nie na zawieszkach.
Kurde, e, ostatnio, ostatnio jakoś tak bardzo często w kawałkach, e, które sprawdzam, pojawia się nawiązanie do tej e, nieszczęsnej, łzowej Agnieszki, co dawno już tutaj nie mieszka.
Gram na spadkach.
Choć ta tutaj akurat jeszcze mieszka.
Radia S K, jak ma na imię, niech ma Agnieszka. Gwiazda na masce, nie na zawieszkach. Gram na spadkach, gram na wzrostach, nie gram na resztkach. Czujesz jak pachnie? Balenciaga, Pera Palace, nagle Praga. Wbijam po dwunastej, dalej naga. Mówię to wyraźnie, nalej Aga. Saint Laurent, Prady skoki, Dom Perignon, Victoria Body. Tego Hennessy nie trzeba chłodzić. Co ty kurwa jego mać robisz? Pokażę ci pięćset tysięcy, ten jeden raz dobrze sobie
<laughs> E, Ja to bym takie pytanie, <laughs> kurwa, co ty robisz, zadał Każdemu, kto by mi w ogóle podał jakikolwiek koniak. Nieistotne, czy schłodzony, czy w temperaturze pokojowej, y, czyli tak jak powinno się go spożywać, bo dla mnie osobiście jest to po prostu perfum nie do przejścia. Y, Choć może to oczywiście wynikać z faktu, że nie próbowałem jakichś tam y, topowych, nie, z górnej półki. Może bym wtedy zmienił zdanie. Y, Choć przypuszczam, że wątpię.
Co ty kurwa jego mać robisz? Pokażę ci pięćset tysięcy, ten jeden raz dobrze sobie obetnij. Tyle pieniędzy, że Wydział Stołeczny by tego nie zmieścił. Sygnet Bułgarii, zielone Kawasaki. Rucham ją tak, że mi sama płaci. Twoja stara szmata. Ratatatatatatatata.
Co? Pizza problem?
Towar zamsta, proza kamsta w dupy, każda bijacz. Morda, auta nawet kurwa nie waż się dotykać. Torba, klamka, golda, sankcja, tańce, diament, brylant.
Albym pizzkę opierdolił.
Raperem jest Marcela, gangsterem Andrzej Chyra.
Kurwa, trochę jak ten, e, jak ten taniec e, Jokera na tych schodach, nie? Ciekawe, czy to, czy to ma mieć coś wspólnego z tym. Ale ruchy dojebane. Kocie ruchy. Muszę się nauczyć. Powiem wam tak, e, to jednocześnie jest i nie jest e, taki występ, jakiego się spodziewałem, jakiego oczekiwałem. Jest, bo totalnie dojebany beat Steeza, e, przeplatający się z tym charakterystycznym głosem i e, równie charakterystycznym, nieco mówionym, właściwie nie nieco, tylko mocno mówionym flow Oscara, e, w połączeniu dają naprawdę świetne ogólne brzmienie utworu. A nie jest, bo jak wspomniałem przy okazji odsłuchu yy, opowieści o tobie, ja przywykłem do tego, że chłopaki umieszczają w tekstach swoich utworów yy, masę zawoalowanych znaczeń czy metafor. A nawet jeżeli nie, to w ogólnym rozrachunku ich teksty i tak zazwyczaj są o czymś. A tutaj wydaje mi się mamy taki tekst, no wybitnie o wszystkim i o niczym. Może ewentualnie trochę w stronę takiego yy, opisu codzienności gangusa, w którego wcielił się pan Chyra, jakim jest gigaczadem na rejonie. Może być też tak oczywiście, że to po prostu do mnie nie dotarło, o co tutaj chodzi. Albo na przykład ten wers z początku został po prostu uskuteczniony. Coś prostszego? Nie ma problemu. I wiecie, nie stary, nie robimy czegoś prostszego, bo wtedy to nie będziemy my i dlatego taki debil jak ja nie zrozumiał. Albo właśnie to okej, stary, jak chcesz, to robimy coś prostszego i właśnie dlatego utwór tekstowo jest taki nieskomplikowany. Tak czy owak, całościowo w mojej opinii utwór mocny, Fajny do posłuchania, energetyczny i dobrze zapowiadający zbliżający się album. I tym miłym akcentem kończymy na dziś. Jeżeli Ci się podobało, to dropnij tam lajka i suba. Jeżeli chciałbyś jakoś wesprzeć moją działalność, to linki w opisie. Zapraszam na live'y na Twitchu, na Instagrama i Discorda i tyle ode mnie. Dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia już wkrótce. Piona!